What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
Wstawaj, gówniaro. Boże, znowu ty, czego ty chcesz ode mnie? Tylko ci mówię, żebyś wstała, bo jak nie, to cię walnę w ryj. Nie będę ciebie słuchać, ty cholerny pijaku. Nie jesteś moim ojcem. O właśnie, że jestem twoim ojcem. Wstawaj, bo ci pomogę. Jezu, dobra, już wstaję. I co, jesteś teraz z siebie dumny, tak? Mm, no, powiedzmy, że nie. A dlaczego niby nie? No bo nie i przestań się ze mną kłócić, gówniaro. Ty jesteś w ogóle niepotrzebna w życiu. Tak samo jak ty, pijaku. Co ty mówiłaś? Ach, moja głowa. No i bardzo dobrze, że cię głowa boli, bo na to zasłużyłaś, ty niewdzięczna żmijo. Idź stąd, po prostu wyjdź. Nie chcę cię widzieć na oczy, nie chcę mieć takiego głupiego ojca. Wyjdź! Nie będziesz mi, droga córeczko, rozkazywać. Co ty robisz? To, co na to zasłużyłaś. Nie, proszę, nie. Ty jesteś cholerną świnią. Jak możesz bić swoją córkę? Powiesz, dlaczego cię tak traktuję? Dlatego, że twoja kochana mamusia nie żyje. A zostałem tylko ja i ty jesteś pod moją opieką. Więc mogę tobą robić, co tylko mi się podoba. Rozumiesz ty to? Yy, no tak.
Rozumiem. No, jaka grzeczna i mądra dziewczynka. Teraz umyj mi porządnie te rany, a później idź już do szkoły, bo jak ciebie widzę, to żygać mi się chce. Dlaczego ta matka musiała się ożenić z tym dupkiem? Dobra, idę umyć te rany i pójdę do tej szkoły, bo na pewno już jest późno. O! A kto to przyszedł? O, nasza kochana Rosalie. Może zawołamy ją? A, dobra. Rosalie. Hmm? Tak, ty, podejdź do nas. Czego wy ode mnie chcecie do cholery? Mój Boże, dlaczego tak do nas się brzydko odzywasz? Bo mogę, chcę i lubię. Ojojoj, tak brzydko mówić? Hmm, coś mi tutaj nie pasuje. W ogóle, gdzie ty szłaś? Do tej kujonki? Proszę cię. Ona nie powinna mieć żadnych przyjaciół, tak jak ty. Ona ma coś na policzku. Rzeczywiście. Rosalie, pokaż się no jeszcze raz. Po co? No bo tak ci mówię. O mój Boże, ty masz rany na policzku. Co ci się stało? Hmm, nie zgadnę. Twoje rodzice cię biją, bo cię nie kochają. <laughs> Wiesz co? Ty w ogóle nie jesteś potrzebna na tym świecie. Jeju, dzidzia się rozpłakała. <laughs> Może chciałabyś chusteczkę? Albo nie, chwila. Nie mam chusteczek. <laughs> Wiesz co? Dlaczego ty mnie uderzyłaś? Dlaczego? No bo na to zasłużyłaś, moja kochana żmijo. Teraz idź do tej swojej przyjaciółeczki i tam przy niej się popłacz. <laughs> No hej, Rosalie. Znowu rozmawiałaś z tymi dziewczynami? No a co? Nie miałam innego wyboru. O Jezu, kochana, tak ci współczuję. Czego ty się znowu uczysz? No, dzisiaj jest kartkówka z matmy.
Co? Ja pierdzielę, ja całkiem o niej zapomniałam. O, jak nie problemy w domu, to w szkole. Co? Ojciec cię dzisiaj bił? Znowu? No niestety tak, dostałam mocno w głowę o szafkę. Znaczy dokładnie o toaletkę. I jeszcze dostałam w policzko. Nie chcę już mieć takiego ojca, już nie chcę z nim mieszkać. O Jezu, nie martw się, przecież jesteś silną dziewczyną. No dla ciebie to tak, a dla innych to nie. Na pewno kiedyś będziesz silna. No niestety musiał ten piękny dzwonek zadzwonić. No tak szczerze, bo mamy teraz biologię z tą wredną babą. O nie, tylko nie ona. No trzeba jakoś wytrzymać. No to chodźmy, żebyśmy nie były spóźnione. Masz rację, tylko schowam zeszyt. Spoko. Dobra, kochana, ja już muszę lecieć, bo boję się, że ojciec będzie mnie wyzywał, że czemu tak późno wróciłaś do domu? No wiem, jaki jest twój ojciec. Dobra, lepiej idź. Trzymaj się, kochana. No, dzięki, Sagira, pa. Mam cię, gówniaro. Tato! Co ty robisz do cholery? No jak to co? Śledziłem cię, gdzie ty szłaś? No jak to gdzie? Szłam normalnie do domu. Mhm, bo ci uwierzę. Ty gnoju zasrany! O, o. Nie daruję ci tego, gówniaro. Żałuję, żałuję, że jesteś moim ojcem. I to cholernym pijakiem też. Coś ty powiedziała, jak jeszcze raz powiesz coś takiego typu słowa, to spotka cię kara. I to bolesna. Chyba nie masz na myśli tego. No właśnie, dobrze myślisz. <laughs> Chcę się jeszcze z tobą zabawić. Nie, proszę. Nie, nie, nie chcę. Oj, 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 co robi się taka niegrzeczna? <laughs> Nie, wolę to teraz robić, bo naprawdę nie mam co robić.
Nie, proszę, proszę, nie. Zostaw ją, ty gnoju. O, o. No proszę, proszę. Damski bokser się znalazł. Co ty chcesz uratować moją córeczkę? Nic z tego. Tak, chcę jej pomóc, a niech pan się stąd wyniesie, bo zadzwonię na policję. No dobrze, dobrze, już idę. Och, niewychowane dziecko. Dzięki ci bardzo za pomoc. Naprawdę nikogo nie było w okolicy, tylko ty byłeś. O, nie ma za co. Tak w ogóle, jak się nazywasz? Ja jestem Rosalie, a ty? Ja jestem Brian. <gasps> Brian?
I know you so well, so well.